Witam! Tak, ja już jestem u siebie w mieszkaniu z kawką. Jestem w zupełnie innym kadrze niż zazwyczaj, ale teraz dzięki nowemu sprzętowi mogę sobie pozwolić na to, żeby ponagrywać tutaj, a niekoniecznie nagrywać w moim ciasnym gabinecie sypialni. Więc jesteśmy w takim cozy miejscu. Dzisiaj jest burza, pada deszcz, jest zimno, jest jesiennie. Więc czuję się tutaj po prostu jak ryba w wodzie na tej kanapie i jestem takim mm, cozy po prostu otoczeniem. W ogóle ja mogę sobie zmieniać kolor tej lampki. Powinnam to kiedyś zrobić. Tu myślę, że byłoby cool. Boże święty, jest już po dwunastej. Co ja jeszcze mam dziś do zrobienia? No nic. Także dzisiaj sobie trochę pogadamy o tym, czego nauczyłam się podczas wakacji, bo miałam kilka wtop. <laughs> Mówiłam o tym już wielokrotnie, zresztą ostatni vlog był z Grecji. No, że, że wylatuję i w ogóle. No i tak trochę się podziało na tych wakacjach. Może nie jakieś, jakoś dużo, ale jednak kilka spraw mi się po prostu pokomplikowało. Więc teraz sobie troszkę o tym pogadamy i nauczycie się na moich błędach, albo nie posłuchacie mnie i zrobicie to samo co ja i tak. Więc lecimy z tematem. No więc tak jak wiecie, ja sobie wyjechałam na tydzień, no i oczywiście każdy wyjazd równa się pakowanie włóczkowe i inne tego typu rzeczy i włóczkowe tematy. Nagrywałam też wam rolkę o tym, jakie włóczki pakuję ze sobą na wyjazd i w ogóle. I to jest właśnie taki pierwszy problem wakacyjny, że ja zawsze zakładam, że zrobię więcej niż powinnam i to myślę, że to nie jest niż powinnam, niż mogę, niż faktycznie robię. Może bardziej w ten sposób. I to jest, myślę, problem nie tylko mój, tylko wielu osób, które szydełkują bądź dziergają, że zawsze biorą więcej niż potrzebują i to widzę po waszych komentarzach u mnie na Instagramie czy innych social mediach, że tak faktycznie robicie. I no ja też tak robię. Spakowałam sobie włóczki na cztery projekty, a dokończyłam tylko ten, który miałam zaczęty. Więc nie wyszło tak, jak planowałam. I okej, może gdzieś tam fajnie, że miałam ten komfort yy, z tyłu głowy, że mam więcej niż potrzebuję, bo lepiej chyba mieć więcej niż mniej. Ale z drugiej strony mogłam trochę zaoszczędzić miejsca w walizce. Więc myślę, że... Bo, bo oprócz tego, że ja miałam włóczkę, no to miałam też inne rzeczy, na przykład sudoku, książkę, więc to nie jest tak, że jeżeli włóczka by mi się skończyła, to ja bym była już, no, już moje wakacje by się skończyły, bo już nie miałabym co robić, bo miałabym co robić, więc to nie jest tak, że nagle nie miałabym co robić. Więc czasem mam wrażenie, że powinnam trochę przekalkulować to, ile pakuję ze sobą włóczki i po prostu tyle, ile myślę, to odjąć tak z połowy tego i będzie git. Więc myślę, że wypróbuję to przy następnych wyjazdach, szczególnie przy takich wyjazdach, gdzie na przykład mam ograniczony bagaż i nie mogę za dużo spakować i wtedy pomyślę, żeby coś takiego zrobić, bo wiecie, moje ambicje są naprawdę duże, a nigdy jeszcze nie wykorzystam tyle włóczki, ile ze sobą wzięłam.
Więc na pewno potrzebuję tutaj mierzyć siły na zamiary i troszkę ogarnąć się z tym pakowaniem, bo tak jak akurat przy tym wyjeździe to nie było problemu, bo miałam duży bagaż, mogłam sobie na to pozwolić, no ale czasem zdarza się tak, że na przykład biorę jakieś wyjazdy weekendowe i nie wiem, na przykład lecę samolotem i biorę tylko bagaż podręczny, no to wtedy jest problem, żeby faktycznie wszystko zmieścić, więc muszę wtedy zrobić jakąś selekcję. Więc myślę, że następnym razem posłucham trochę bardziej głosu rozsądku i spakuję tej włóczki po prostu mniej. Kolejna sprawa. Hmm, czy ja to tutaj mam? Ja to gdzieś mam. Mam tutaj taki fajny bajer. I to jest, słuchajcie, statyw. Jeżeli też prowadzicie na przykład takie jakieś swoje włóczkowe konto, inne rzeczy, to jest taki bajer, który podczas podróży był naprawdę użyteczny. On ogólnie na co dzień jest użyteczny, ale ja nagrywam tutoriale, jak wiecie, dla Was na YouTubie. I to jest taki statyw, który się nakłada na szyję i tutaj ma uchwyt na telefon. I to jest ultra wygodne. Tak jak w domu jeszcze jestem w stanie sobie na przykład tak gdzieś ułożyć zwykły statyw i jakoś to ogarnąć, żeby to jakoś fajnie nagrać, ale do podróży, jak uważam, to jest niezbędne, bo ja jak często dla Was robię jakieś, no ogólnie robię jakieś rzeczy na drutach czy na szydełku, no to często akurat z tego, co robię, chcę na przykład dla Was nagrać tutorial, nie wiem, jakąś rolkę, cokolwiek. I jeżeli nie miałabym tego sprzętu, to w podróży kiepsko byłoby mi nagrywać takie rzeczy, co by mnie po prostu ograniczało, pod tym względem, że pewnie publikowałabym Wam mniej takich rzeczy, albo po prostu bym mniej robiła, bo będę czekała, aż wrócę do domu i ustawię sobie sprzęt, żebym mogła dla Was nagrać tutorial. Więc taki statyw mały, przenośny, bo... O! Dobra, kubek cały. E, jak tutaj, jak widzicie, ta rączka na szyi, ona jest taka... No, można nią ją modelować w dowolny sposób, więc to jest bardzo wygodne i mogę to sobie łatwo tak zgiąć i schować gdziekolwiek i rozłożyć, kiedy tego potrzebuję, więc jest bardzo poręczne, bardzo wygodne i faktycznie do nagrywania w podróży jest mega. Więc totalnie to jest taka moja polecajka, jeżeli chodzi o podróże i robienie na przykład kontentu właśnie na szydełkowaniu czy no, dzierganiu. Więc jeżeli też coś tam prowadzicie, niekoniecznie w taki sposób jak ja, bo może po prostu sprzedajecie i coś chcecie sobie nagrać, jakiś proces, cokolwiek, no to naprawdę bardzo polecam. Albo nawet jeżeli chcecie coś sobie nagrać na przykład dla siebie, żeby potem pamiętać, bo na przykład coś tworzycie, no to naprawdę super sprawa. I uważam, że to był jeden z najlepszych takich gadżeciarskich zakupów w ostatnich miesiącach. Okej. Kolejna sprawa, która wiąże się z pewną historią i z plot twistem, to jest kwestia niepakowania wszystkiego w jedno miejsce. Ja Wam przed wyjazdem jeszcze robiłam taką checklistę, co warto zabrać i wszystko spakowałam dosłownie do jednego tego organizera. Znaczy wszystko, większość rzeczy, na szczęście w podróży część rzeczy wyjęłam sobie. Do organizera na druty odkręcane. Słuchajcie, trzysta złotych po prostu zostało w pociągu.
I już nie odzyskałam tego, bo zostawiłam to, jak są te miejsca obok siedzenia i tej ściany pociągu, no to tam to włożyłam i zapomniałam tego wziąć przy wysiadaniu. No i nie odzyskałam tego, bo okazało się, że w biurze rzeczy znalezionych tego nie ma, więc nie wiem, ktoś to prawdopodobnie zabrał, bo już nie mogłam tego znaleźć. Więc niekoniecznie dobrym pomysłem jest pakowanie wszystkiego w jedno miejsce, bo można to zgubić. Najbardziej mi szkoda odkręcanych drutów, bo jednak one swoje kosztowały, ale oprócz tego tam miałam też nożyczki, moją cudowną miarkę na tym ten bryloczek, więc zostałam też w ogóle bez miarki, bez nożyczek. Znaczniki na szczęście sobie wyjęłam, bo potrzebowałam. No, a szydełka miałam w osobnym organizerze, więc przynajmniej nie straciłam szydełek, bo mam ich tutaj naprawdę sporo i na szczęście igły też miałam w innym miejscu. Więc straciłam dość sporo, na szczęście nie wszystko. Boję się, jakby to było, gdybym spakowała to dosłownie wszystko w jednym miejscu, bo bym naprawdę straciła masę kasy. Więc jednak dobrym pomysłem jest dy- dywersyfikacja naszych zasobów, bo może się właśnie zdarzyć taka sytuacja, szczególnie jeżeli ktoś jest nieogarnięty, tak jak ja. A ja jestem niestety osobą nieogarniętą i często gubię i zostawiam gdzieś rzeczy. Na szczęście dzisiaj już coraz mniej, bo troszkę się tego oduczyłam, albo raczej nauczyłam się tego nie robić, ale jednak mimo wszystko się zdarza. Szczególnie właśnie mam takie predyspozycje w pociągach, tramwajach i innych takich rzeczach. Więc tak, polecam trochę rozłożyć te rzeczy, żeby nie było. I taka jedna też ostatnia, myślę, rzecz, która, którą myślę, że na pewno zastosuję przy kolejnych wyjazdach, to żeby brać proste projekty. Ja sobie teraz wzięłam moją robótkę, którą zaczęłam. To był topik, który robiłam sama bez wzoru. I w którymś momencie troszkę się namęczyłam i miałam właśnie taki przestój, dlatego że nie mogłam się skupić nad tym, żeby pomyśleć, jak to zrobić. W momencie, kiedy mam wzór albo robię coś prostego, no to wiadomo, to robię często bardzo schematycznie i nie muszę się nad tym zastanawiać, a na przykład na wakacjach pomiędzy zwiedzaniem, podróżowaniem, jeżdżeniem tu, tam, e, taką jakąś też logistyką albo w ogóle takim lenistwem, bo nie chce mi się myśleć, bo jestem na urlopie i na wakacjach, no to jednak to było dość duże przedsięwzięcie logistyczne dla mnie, jeżeli chodzi o ten top, który robiłam sama, bez wzoru i musiałam myśleć, jak go zrobić, żeby połączyć, żeby to wyglądało tak albo tak. Więc ym, z moich doświadczeń aktualnie wynika, że lepiej jest wziąć prostsze projekty albo takie, które możemy zrobić z, z wzoru, żeby nie myśleć, nie kombinować i nie zastanawiać się, bo faktycznie jest wtedy łatwiej, przyjemniej i łatwiej tak logistycznie, myślę, na takich wyjazdach. No, więc myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje tipi, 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 <laughs> tipy <laughs> związane z wyjazdowym, wyjazdowym szydełkowaniem czy dzierganiem i tego, czego się nauczyłam i na pewno nie popełnię tych błędów ponownie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.